Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku z Phasmo VR z panem Kingslayerem, który se siedzi na pieprzonym, dupa mu wystaje spoza tego. Pięknie, pięknie, moi drodzy. No. No i co? Kurczę.
Siema.
Zagramy sobie na Ridgeview. Chciałem grać na Prison, ale to następnym razem może jakoś się uda. Od razu wam mówię, wybaczcie, że są jakieś lagi pikseloza na ekranie, dlatego że w niedzielę niestety nagrywanie u mnie VR-a to jest samobójstwo, przez to właśnie po prostu najzwyczajniej na świecie każdy korzysta z Wi-Fi i jest problem. Ale nie będzie może to jakoś mega przeszkadzało. No i co? Kurczę, to ty w F1 grasz czy w Phasmo, ty do bolida w
Jestem karłem.
No szajze.
Jadę.
No właśnie widzę. Dobra. Ja daję ready upa i co? I lecimy, kurde, moi drodzy. No, zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodoba, pamiętajcie o lajknięciu w górę, subskrypcji na kanale, komentarzu. No i dobra, i co? Mamy, kurde, headlighty na głowę. Na szczęście, God fucking bless for that. Bardzo fajnie. Co ja tam wezmę? Aparat wezmę sobie do pocketa. Oj, iść, dobra. I Mefika chyba odpalonego, żeby od razu, wiecie, iść.
Nie, oddawaj mi to.
No i co? <laughs> A w drugą rękę może UV-kę sobie wezmę. O, dobra. Co my tu mamy w ogóle? Dave Kemper. Kadzidło, zdjęcie ducha. No dobra, no co no. Dawaj laseczka, kurczę.
Kamper?
Kamper, no będzie kampił pewnie. Dobra, odpalam sobie UV light. O Boże, mogę w końcu to zrobić, ty, Sylwio. Ugniatanie soli, moje legendarne na odcinkach.
Ja pierdzielę.
Ugniatamy, ugniatamy, moi drodzy.
Chłop mnie
Bardzo ładnie, ale to potem. Dobra, no to co? Oj, ta latarka na głowę to na tym VR powiem ci, że za dużo chyba nie daje, przez to, że tak ciemno tutaj. Ja pierdzielę, no no cap. No knowizor, proszę.
O, czekaj.
Huch. Okej. Widzisz, ja ciebie mam na 100%, ale...
Świeci mi się latarka na głowę?
No, musisz jeszcze triggerem kliknąć to, a nie, że tylko nałożyć, mój drogi. A, bo ty masz wybrane... A, bo twój item chyba się dodał, dlatego masz tego. Hi, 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 hi. Bo widziałem, że twoje itemy są dodane niektóre, więc chyba dodałeś swój item niestety, Sylwio. No dobra, jak paralitycy. Idę zobaczyć, czy jest światło w ty... O, on to coś otworzył? Ty tutaj otworzył. O, EMF mi... O, jo, kantorek. O kurde, jaka agresja. Halo. Oj, kurde, czekaj, bo mi się... O, dobra. Dobra, dwa zdjęcia. Czyli on chyba w tym korytarzu tutaj ogólnie jest. No dobra,
Nawet sobie tą kamerę tak.
Rzuca gdzieś ogólnie agresywny jest. Dobra, tutaj zostawię UV.
Ty, kliknął gdzieś prąd, ty, znaczy ten, światełko kliknął.
Ja tu postawię ten, jakbyś chciał koło zlewu. Zlew. Dobra.
Dobra, ja idę zobaczyć bezpieczniki, bo tak nie fajnie.
Ja idę.
O, tu jest voodoo doll. Czekaj, muszę zrobić zdjęcie. Kurde, patrzcie to, moi drodzy. Teraz na szczęście tak pikselozo nie widać, także God bless for that, moi drodzy. Trochę się ogarnęło. Dobra, voodoo dolek elegancko. No dobra, siup. No okej, moi mili. No i co? I fajnie, jutro ranki. Jak ktoś by się zastanawiał z was, moi mili, jutro ranne zmiany. Dzisiaj będzie odcinek, który będzie wam mówił, że pewne zmiany na kanale zajdą, jeżeli chodzi o pewną rzecz. Nie będę spoilerował, kto wczoraj był u nas, może wie, o co chodzi. Jak nie, to nie. Także jestem podhypowany lekko, nie powiem. Zobaczymy, jak to się skończy, moi mili. W ogóle dźwięk, wszystko, przechwytywanie jest, działa, dobra. Bardzo miło, dobra, okej. Jedyne, moi drodzy, co mi zawsze przeszkadza w VR Phasmo, to jest... O, i było trochę lagi. To jest sprint. Sprint pod triggera jest dość niewygodny, powiem wam szczerze. Ja się pod grzybka przytrzymanie, jest taki mech, powiem wam. Gramy na zawodowcu, bo Sylwio też jest początkujący, więc na koszmarze na razie jeszcze nie gramy, moi drodzy. Ja może będę, ale się no będę, no ta, no bo to grałem już wcześniej na koszmarze, także okej. Bezpieczniki włączone, milordzie. Dobra. Okej, tuptamy. Słyszę jakieś tuptanie. I co tam ciekawego? Jak tam termometry?
O, ale
Może w kiblu albo sprawdź. Dobra, idę po... O, coś zapali? Nie, co to było? Dobra, idę po itemy. A talerz rzucony w ogóle, ty widziałeś to?
właśnie on chyba się przemieścił.
Tutaj talerz leży na pieprzonym fotelu ogólnie, by the way. Całkiem śmiesznie. Dobra, idę stąd.
Bo w tym kantorku jest najchłodniej, tak jakby.
No się, bo na początek tam zadziałał, to może kantorek, może Spirit Boxa zapytam ty. Okej, sprawdźmy to.
Okej.
Oj, nie ten przycisk, sorry. Okej.
No to jest 7 stopni.
Are you here? O, gada. How old are you? Are you friendly? Dobra, raz opowiedział, pieprzę go. Are you close? Pierdzielę go, ale muszę włączyć to, bo nie chcę, żeby to działało. Dobra.
O, czekaj, many, kurde, ja zapomniałem. O.
To tego? Projektory masz już, o kurde, ja idę po sól. Dobra, elegancko, moi drodzy. Elegancko, elegancko. Tu, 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 tu. Dobra, idziemy. Lekkie, kurde, tutaj takie lagi są raz na jakiś czas, niestety widacie. Ale dobra, dowodamy Spirit Boxa. Elegancko, dobra. Weźmy sobie sól, moi drodzy. O, ma. Albo zaraz sól weźmiemy. Najpierw sobie weźmy może, moi mili, tak. Krucyfiksa. W razie W, jakby kolega się zrespił. Weźmy sobie, nie wiem co dalej.
Może drugą tą? No tego nie dotknę, za mały pokój niestety raczej. Dobra, teraz tak. Albo kamerę, wiecie co, może do ręki. Tutaj sobie dam po prostu kamerę. Weźmiemy sobie sól i sobie kijek i będziemy ugniatać. Oj, dobra. Ja, dobrze, moi drodzy. Ugniatane soli najlepsze. Pi, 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 pi. Widać mnie w ogóle na kamerce? Siema. No tak jest to trochę daleko, ale... Ty, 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 ty. Gnieciemy, gnieciemy, moi drodzy. Dobrze, dobrze. Elegancko. Pyry, py, pyry, py. Py. Witam pana. Dobra, daję mu tu... O kurde, ta książka śmiesznie tak. Dobra.
Tak trochę leży.
Ej, nie mogę tej dać. Dlaczego? Co się dzieje? O, tutaj mogę już. Albo tu nie widać trochę, dobra, tak.
You are not allowed.
O, stepnął tutaj u mnie. Możesz zerknąć, czy UV tu.
A, tylko że... No nie ma, bo ja już wcześniej fingerprinty patrzyłem.
Co? A, no dobra, a może obakę i 60% zostawię tylko.
To
A, no, a nie, nie może być obakę z Spirit Boxem, szajze. Dobra, no to cóż. No to cóż. To ja tu jeszcze mam
orbów jakoś specjalnie nie widziałem jeszcze.
krucyka w razie co mam. No właśnie orbów, właśnie chciałem wykreślić te orby, ale wolę się też upewnić tutaj, ale powiem ci, że no gówno widzę. Mamy voodoo dolla w razie W. Nie wiem, gdzie tą kamerę zostawić, tak szczerze ci powiem. Może tutaj na pralce postawię ją jakoś śmiesznie. Nie taki sposób to miało być. Da się jakoś śmiesznie to stawiać tak, żeby...
Przydałoby się światełko zgasić tutaj.
Oj, to się da jakoś obracać, moi drodzy. Chyba muszę się ustawić tak, jak chcę to postawić, ale jaja. Tak to tego nie zrobię. Może tak postawimy, o. Może trochę dalej, co? Oj, lagi. O, o, dobra. Niech tak leży sobie. Jak ten temperaturę machen, co? W tym pokoju? 5 stopni, no. 5, 4.
Dobre pytanie.
O, what the fuck? On gdzieś rzucił tutaj, ty co to było?
Piotrula, chodź pochilluj ze mną.
Tutaj? <laughs> Bro. Hell no man. Nie mam takich możliwości w moim pokoju, przykro mi, no niestety. Ale on ma dziwny ręcz jakiś trochę. Ogólnie jest to problem.
No to bo wiesz, jak tutaj jest tu o, no to tu ręcz ma spory, nie?
Też 5 stopni w sumie, nie? No tylko patrz, tutaj to jest freezing breath nawet, a tam nie freezing breatha. Więc to jest różnica. W korytarzu jest 9 stopni, więc to jest raczej ten tutaj bardziej. Jadalnia ta bardziej taka.
Panowicz. Pa, pa, pa. Pa, co ja mu robię? Pyk, kurwa.
Okej. Ja sobie wezmę aparat, zrobię zdjęcie trochę tych soli, co tutaj mamy. O, ho, ho.
O!
To się robi
Groźnie.
prawie.
Dobra. I postawię aparat. Albo nie, aparat wezmę sobie w ten, pocketa. Bo kurczę, już tutaj by się przydało. No ale ładnie.
Ja idę po pilsy, bo tu się robi fajnie.
I też zaraz pójdę, no. Jeszcze raz spryta, moi drodzy, może. Are you close? Eo. Nie mam aparatu akurat. Fuck, man. How old are you? Are you friendly? Are you here? Pierdzielę go, gdzie to spadło? Tam. Teraz hunt. O! Gdzie jest aparat? O, tutaj. No naprawdę, jaja se robisz. No, man. Kolega się lekko denerwuje i robi dużo huntów. W sensie hunt, eventów. Kolega, o gdzie jest to, moi drodzy? Obrócono o 360, Jezus Maria, zobaczcie, nie widzicie mnie w kadrze dzisiaj w ogóle prawie. Stoję daleko. I'm sorry, mam zero psychy, oho, ho, miło. Trzeba remedium sobie wziąć jakieś. Oj, to nie remedium. No daj mi remedium. Weźmy sobie jednego smudge'a już w razie.
Przyniosłem i od razu się spalił.
Uhuhu. No to niepocieszające. Dobra. Weźmy sobie, moi drodzy, już taktyczną zapalniczkę. No i co możemy wziąć? No mamy póki co aż jeden dowód. Oj, lagi. Naruszona sól. Można więcej trochę soli zdjęcia zrobić. Kadzidło, zrobić zdjęcie, niszczone kucie. No te questy są same pod hunta, taka gównana tutaj sprawa. Czy ja dosięgnę do tego? O, dobra. PogChamp.
A ty co?
Ja tu czekam, muszę... O. Nie no, orby wykreślę w cholerę, nie ma tych orbów totalnie, przecież nie widać tego. Get lost, Orbiksony. No trochę nam to wykreśla, ale nie za dużo. No widmo też, widmo to nie jest. Chciałem mu zdjęcie zrobić, eventował, ale problem miałem, kurde, bo aparat się zgubił mi w rękach trochę.
Box jest.
Dobra, wezmę...
A freezing
Co? Freezing?
jest ostatecznie, czy nie ma?
Nie wiadomo jeszcze, panie drogi. No clue, no clue. Dobra, o kurde, jak mi laguje tutaj. Jezusie Maryjo, dobra, idę. Idę, moi drodzy, na zwiady. Nie ma co tutaj, tak wiecie, stać w miejscu, nie? Dobra. Dajmy mu tutaj... Oj, kucnąć muszę chyba z tą solą. Oj. Czasami nie wychwytuję, moi drodzy, tego, że chcę sól postawić. To jest dziwne. Albo tak daleko mi ten trigger wychwytuje, że... O, hello, person died. That's very sad. That's very sad. Nie wiem, czy to zrobić.
Zaraz.
Się zaliczy w ogóle? Ta sól tak...
Może ja
Co?
Może ja zapalę? O?
No możesz zapalić jak chcesz, no. A naliczyło się naruszona sól. A tu jeszcze mogę zrobić tego kruca drugiego, co się spalił. Dobra. A to, widzisz to, pa, jakie triki, pa. O, teraz nie wyszło, a przed chwilą wyszło, no niestety. O nie, za duże lagi mamy niestety.
O kur...
O, dotknął drzwi. Dobra.
O! Chyba nie złapałem.
Szybko, EMF-a, oj, nie, jestem za daleko biurka. O nine, ja się za blisko biurka i nie mogę EMF-a chwycić.
A widziałeś to, widziałeś to?
Szajze, nie widziałem, bo chcę EMF-a dotknąć, ale czuję, że dotykam biurka bardzo.
Ło!
Niestety. Bo on tutaj coś dotknął, ale nie mogę tego sprawdzić. Hashtag bardzo dobry pokój na VR. Be like. Niestety. On coś dotknął tu.
Nie chcę zapalniczki wziąć.
Moja zapalniczka? Nie, ja mam zapalniczkę. O. Gdzieś dotyka światło. Chcą przeniósł się znowu? To twinsy jakieś dzikie? Kurde. Dobra, muszę się odsunąć, moi drodzy. Chwycić to. A! Tam tu papa. Oj, wypierdzielaj.
I MF5.
IMF 5? O, jo.
MF5.
Dobrze. Bliźnięta widziadło. Uuu. No to mogą być te bliźnięta rzeczywiście może albo coś. No hunt 3 minuty w razie co.
Odwołcie guide. Więc projektora na pewno nie ma, więc albo pismo, albo freezing.
No albo pismo, albo freezing.
Ja bym obstawiał freezing.
No może freezing będzie gdzieś tutaj. Trzeba posprawdzać tą temperaturę.
Mam kadzidełka, jestem przygotowany.
O, właśnie widzę.
O Jezu.
Co tu jest? Temperatury. No tutaj jest po 8 stopni, tak dziwnie. Tu jest freezing znowu w tym pokoju. Teraz tutaj freezing jest brak. Ale ona po prostu tak lokację śmiesznie zmienia sobie, ty.
Miejscowe. Ale mój drogi, muszę ci powiedzieć jedną rzecz.
Oho. Was ist los?
Mianowicie...
O.
O kurwa.
Co to za zdjęcie? Usuń to, a nie many. Co za amatorszczyzna.
Widzisz, chciałem ci powiedzieć, że nie mamy bonera.
No chyba, co on zrobił? O, a, nie mam... O kurde, dobra, to dobrze, że powiedziałaś, bo zdjęcie chciałem zrobić, a jest zdjęcie na ducha, ty, holy fuck. Dobra.
Ja właśnie idę po latarkę, żeby coś widzieć i napierdzielam.
Dobra, idę robić też poszukiwania Bonera, no po tej stronie najpierw mapy, na dole, tutaj. O, tu nóż rzucony, Madzia Gessler tutaj była chyba. Dobra, hello, tu jest ciemno jak w dupie, moi drodzy. Ten jarze, jeśli chodzi o ciemność, to jest niesamowita sprawa, nie naprawdę. Jasność gry, mimo to, że masz na maksymalną, gówno to daje, naprawdę, przyznam wam. Ale chyba na górze gdzieś będzie, mi się wydaje, Bonerito. Chyba nie ma, no, patrzcie. To jest hunt? Nie. Już myślałem, co to za głosy dziwne były. Ale pójdę do piwni jeszcze. Ja idę do piwnicy zerknąć.
Dobra. Dobra, idziemy do piwnicy, zapalmy światło, bo tutaj nic. Może gdzieś będzie Bonerito, co? No, z tą latarką na głowę może nie jest aż tak tragicznie. Coś tam światła widać ogólnie. Coś tam światła widać, nie? Ale tutaj raczej Bonerita nie ma. Dobra. Obserwuję, ale nie widzę, wiecie? No nie, nie, raczej na pewno na górze gdzieś tam masz. Zaraz się dołączę do ciebie. Dobra. Jakieś ducha? Czy coś, czy nie? No nie chcę pismo ducha zrobić. Zobaczmy szybko. No on w dużym miejscu działa, ten duch. 1,9, no spada niby, nie? No ja to może, kurczę, powiem wam, że te twinsy dłabe. Chociaż cholera wie. Dobra, idę tam do góry, nie wiem, gdzie Sylwio zwiedza. Jestem za wysoki chyba. I co, man? No Bonner?
No, no.
No jak to no Bonner, no? What the hell?
Nie ma. A.
Jak to nie ma, no?
O.
Kurde, many. Nie no, ja się nie poddam bez walki. No to sprawdzę. I will not give up without a fight, moi drodzy. No nie, no gdzie Bonerek? Ty nie ma Bonerka, czaty. Co jest? No tu na dole jednak? Co tu się odpieprza, ty? No nie wiem. Bo gdzie na dole? O, lag. No tutaj może...
O tutaj, patrz.
Co? O, gdzie? O, to... O nie no.
A nie. Uje, to artefakty na tym.
No ty. Weź, tak nie mów. Ja tu nie wiem, gdzie jest Bonner. Może w garażu nie widziałem. O, zamknął pismo ducha. No to to jest w takim razie, jo. Twinsy. Bo to jest ten tryb, jeszcze można tak ten. Także. Freezing temps overall. No dobra. Oj. Pokażcie mi te freezing temperatury. Chcę zobaczyć na własne oczy, ale na razie nie zobaczę. No dobra. Może tutaj w kibelku jest gdzieś. Nie, no nie ma, patrzcie.
Many, a czemu to jest tak porzucone i
Co jest? Ja tu otwierałem to wszystko. Bo ja tutaj high spota szukałem, ale no nie ma Bonera, to rzeczywiście, no. O kurde, to hunt?
Mhm.
O fucking mucking. Ja mam latarkę na głowę włączoną, niedobrze. Oj.
No, aha. Moi drodzy, halo. No, moje pady mnie ograły trochę. Albo moje lagi bardziej niestety. No, odpalałem smudge'a przecież, halo. Ja wiedziałem, że to się stało, ale gówno z dupy, no nie fajnie.
Nie.
No nie fajnie, nie fajnie, no. O, karamba. No cóż mogę rzec, no. Bez Bonera, teraz to I don't give a fuck.
Piotr, jeśli jesteś lepszym to nie wiem.
Wszystko jego wina.
Daj mi jakiś item, daj.
Wszystko jego wina. Nie dotknąłem smudge'a, moi drodzy, wystarczająco blisko chyba, jeżeli chodzi o ogień i no cóż się stanęło, to się stanęło, no. Się stanęło, to się stanęło. Szkoda, że nie można jako duch brać tego i używać i trollować i grać szajze. No cóż, no. Było miodnie, ale niestety.
Tak Xizer został zamordowany.
Ale się zesrało, moi drodzy.
Mamy.
Kurde bęben. Mogę wziąć chociaż talerz jako artefakt z tej mapy?
Musimy coś zrobić tutaj na potrzeby.
Mogę.
Tak. Freezing Tempsy. Ja wiedziałem, że to będą. Tak.
Co on tam gada?
Mamy do zrobienia dwie fotki.
Pięknie. O.
O Jezu, on żyje, talerz przyniósł. <gasps> Ło, on lata. Ja pierdzielę.
<laughs> Kurde, essa, nie żadnych questów, Boże. Tragedia.
Fajne te questy, super.
No nie no, tragedia.
Miałeś odpalać?
Tragedia, powiem wam. O, włączył TV.
Wow, what the fuck? Nice. Nie wiem. Ja chyba to pieprzę, Piotr, nie wiem. Jeżeli mam to pieprzyć, to daj mi znak, nie wiem.
<laughs>
Dwa talerze w ręku.
Dwa talerze w ręku.
O kurwa, nie to.
Nie, czekaj, ja go muszę zaprowadzić, ty.
O, tak o. Iś.
Halo.
O, jest talerz. On mnie prowadzi. O, on mi daje jasne znaki. Ja chyba...
<laughs>
Kurde, mam chyba lalkę muszę dotknąć. Patrz. Żartowałem. Ha. Jokes on you.
Niech on hanta, ty patrz jaki obsraniec. Odsmażować musi, odsmażować, co za kasztan, ty. Ja jestem jego talerzem. Kombinerki teraz. Co on robi?
Fuck you. <laughs> Dobra, lalko, ty się na razie też pierdziel.
Zdjęcie ducha się nie zrobiło, co on tutaj zrobił, ty? Ha, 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 ha.
Aha, dead body. No, what the fuck, zrobiłem to. Aha.
Co za frajerzyna.
Weź usuń to zdjęcie i mnie nie prześladuj tymi, kurde, kombinerkami.
Nie da się usunąć zdjęcia, jak jestem martwy chyba.
Halo.
O, da się, what the fuck?
O, Ghostwriting Book.
Ale ty da się, to nie wiem, czy się powinno, moi drodzy, tak dać, szczerze mówiąc.
Weź tą złap tą lalkę. Fuck you.
<laughs> Co tu się odpieprza, moi drodzy?
A gdzie ja wyrzuciłem teraz aparat? O.
Oho, hancik. Nie, jest to twins elegancki. Oj, nie mogę, kombinerki, nie, wróćcie. Jestem za daleko, moi drodzy, pokoju, muszę się odsunąć, podejść. O! Oj, oj, oj. Nie sięgnę tego. Pod żadnym pozorem, o. Maruj, a nie. Co ty robisz? Bro.
Ghosty! I'm here!
On jest madge.
I'm here! What's up? O.
Zniknął, no. Co za kasztan.
Gówno. Kombinerki gdzieś prowadzą.
Bro. I don't know, man. Chłop się boi, kurde, Cursed Huntów, ty, żeby zrobić se questy dwa. Just get out! Powiem mu tak.
Who the fuck is a giga?
Get out. Get out.
O. Czekajcie mnie.
O, kazałem mu get out, ale...
Właśnie. Ja muszę sprawdzić coś.
Co ty musisz sprawdzić, many?
Ruchen, czemu nie usunąłeś zdjęcia? O, kubek.
Nie da się usunąć drugiego zdjęcia.
Idziemy?
Klikam na ten i nic się nie dzieje. A mogę.
O, idziemy do wana?
Usunąłem zdjęcie.
O, siema. Co ty tutaj robisz? O, usunął. Możemy iść zrobić zdjęcie, chociaż i tak nie będzie Perfect Investigate'a, więc pierdzielimy to po prostu. Duch jest <laughs> słaby. Nie wiem.
On nie zrobił tych sidequestów chyba, nie?
Idziemy do wana.
Chyba nie zrobił tych sidequestów, moi drodzy.
Miałem dobre zamiary. Chciałem zrobić, podgonić chama, ale... Co? To? A! To nie, to mam jaja jednak.
Nie no.
Idziemy, idziemy.
<laughs>
O Jezus. Ja ci powiem, ciepło już się u mnie w pokoju zrobiło.
Moi drodzy. <laughs> Ciepło, no, bo jest kurde gruby jak ja, nie?
Ja tutaj ledwo człowieku normalnie...
<laughs> Dawaj, chamie, a nie odganiaj tego.
Ledwo...
Content musi być content, moi drodzy.
Dajcie mi światełko.
Ja tu jestem jego, widzicie, opoką.
Ja bym poprosił tego... Ach. Nie.
Kubeczkiem teraz jestem jego.
Tego oto smudge'a do ręki.
Oj. Oj, nie mogę, patrzcie. O.
Bo ja... O właśnie.
Dobra. Oj, hunt? Chyba hunt.
Potrzebujemy voodoo doll.
O, idzie. Oho. Oj, oj, oj. Holy shit, man.
O, nine. O!
O! Ale jaja!
<laughs> O.
Ja pierdzielę. Zabierzcie mnie stąd.
Kurde.
Many.
Kubek Piotrula tutaj, moi drodzy, zwyciężył. Zrobił side questy chociaż. Proszę bardzo, no jednego, ty, a co on? A, bo on, patrzcie, bo on nie zrobił tego. Bo on go zrzucił smudge'a, zanim serce mu biło. Ale frajerzyna, no nie no, to się nie stało, moi drodzy.
Ja nie uciekłem duchowi podczas hunta. A pieprzyć to. Przecież ja mu uciekłem właśnie z hunta. To jest skam jawny.
Dobra, dobra.
Pierdzielę. Wychodzę.
Co za kasztan.
Jedziemy. Zabieram twoją duszę na wieczny odpoczynek.
Kurde, zapieprzyłem w ten, moi drodzy. Namen. O, nine. No wiesz ty co? Co to było za odganienie, mój drogi, ty? Serce ci nie biło, a ty smudge'a już zużyłeś.
Wiesz, jaki był problem?
No.
Wiesz, jaki był problem? Że jak użyłem tego smudge'a, to mi zapalniczka wypadła i <laughs> nie wiedziałem, co zrobić.
Oj. No, taki był problem, że ja ogólnie miałem, jak zaczął Hunta i byliśmy w garażu, to ja miałem i smudge'a, i zapalniczka, ale no chyba niezbyt przybliżyłem za blisko i się nie odpaliło i zmarzłem sobie.
Chyba nie, chyba nie. To jest właśnie takie pokomplikowane lekko, nie?
No. No jest trochę dziwne właśnie, że przybliżasz pady te niby do siebie, ale to nie aż tak na blisko rzeczywiście, że nie działa czasami. Ale dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam, byłem tutaj bardziej duchowo pomocny, że tak powiem, dzisiaj w tym odcinku. Jeżeli odcinek się spodobał, pamiętajcie o lajkensa w górę, subskrypcja itp., moi drodzy, no i co? Dziękuję za oglądanie, moi mili, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!